Cześć. Wczoraj opowiadałem o postaci z bajki, o Fineaszu i Ferbach, Ferbie, a dzisiaj chciałem opowiedzieć o innej, kultowej już postaci, o Wiedźminie. Zapraszam do oglądania. Oczywiście Wiedźmin to tylko dygresja do tego, co chcę przekazać, a konkretnie jedna bardzo ciekawa koncepcja – prawo niespodzianki. W Wiedźminie dowiadujemy się o tym, że w, w tamtych realiach istniało coś takiego jak prawo niespodzianki, czyli jeżeli ktoś na przykład uratował komuś życie, mógł zażądać e, czegoś, co tak naprawdę, mm, nie wiem, ktoś wróci do domu, to pierwsze, co go przywita, to mógł być zwierzę, to mógł być człowiek. To kluczowe jest to, że mm, Wiedźmin w zamian za uratowanie życia poprosił o, o to, żeby mógł dostać coś, co już jest, a czego się ktoś nie spodziewał. I w tym momencie chodziło o Ciri, czyli o nienarodzone jeszcze dziecko, tego rycerza, którego uratował, któremu uratował życie. I pytanie do Was. Co takiego macie w firmach, czego nie wiecie, że możecie użyć? Dlaczego o to pytam? Bardzo często okazuje się, że w firmach istnieje potencjał taki do poprawy, o którym absolutnie sobie nie zdajemy sprawy, że możemy go wykorzystać. Jak do tego dojść? Jak to zauważyć? Przede wszystkim pierwsze pytanie jest, dlaczego nie wykorzystujemy tego potencjału? Najczęściej dlatego, że istnieje coś, co ogranicza nas w myśleniu, znajdywaniu, że możemy to wykorzystać. To są paradygmaty, to są polityki, to są wszelkiego rodzaju przekonania, które nas blokują. Dlaczego o tym mówię? Otóż narzędziem, które ma teoria ograniczeń do odkrycia i wyeliminowania właśnie tego typu przekonań, paradygmatów, polityk, to są narzędzia myślowe. To jest genialne posunięcie. To jest jedyne coś, co nie istnieje gdzieś indziej. Mówię o tym w kontekście tego, że mm, zamierzam Wam zaoferować, nadal zbieram chętnych na kurs, kompleksowy kurs wszystkich narzędzi logicznych, trwający aż pół roku, dzięki którym dowiecie się, co tak naprawdę, czym są, jak je stosować oraz zastosujecie w praktyce, na własnym przykładzie te narzędzia. Nauczycie się stosować w praktyce. I tu pojawia się jedna rzecz, na którą właśnie wczoraj wpadłem, już po nagraniu filmu. To jest to, że Pojawi się możliwość super gwarancji. Kurs, tak jak mówiłem, ma kosztować cztery tysiące netto, e, płatny w ratach, to będzie po osiemset złotych netto, czyli plus V A T dwadzieścia trzy procent, ale gwarantuję, czyli że jeżeli wydacie to cztery tysiące, sumiennie będziecie uczestniczyć w zajęciach, przerobicie wszystkie materiały wideo i dacie do oceny swoje przygotowane mm, drzewa, to dzięki temu wasza firma albo firma, w której pracujecie, zarobi co najmniej pięć razy tyle w przeciągu najbliższych dwóch lat. Jest to, będzie to gwarantowane. No, jest parę e, rzeczy drobnym drukiem, to znaczy musicie mi przede wszystkim podać, jakie macie obecnie wyniki, bo jeżeli tego nie podacie, no to tak naprawdę nie będę w stanie tego zagwarantować. Oczywiście e, trzeba będzie się zastanowić, czy to nie, nie jest czasem tak, że <laughs> czy możecie wydać te pieniądze, które zarobicie i przez to mieć większe koszty. Tak, tak działają firmy, więc na to też jest sposób, ale i ja to chcę zagwarantować. Jest to deczko szalona gwarancja, ale jak myślicie, będzie ciekawie? Zapraszam do komentowania.